Także tego wszystkiego nie było. To zaczął dopiero dziewiętnasty wiek wprowadzać, ale nie na terenie historycznego Śródmieścia, tylko jak powstawały nowe dzielnice, na przykład dzielnica na Strzyży, tam gdzieś od Gałęzia, ulica Strzyża Górna, czyli Słowackiego. Tam jest taki, no, kilka ulic, gdzie mieszkali y, oficerowie, dowódcy z tego, z tych koszar naprzeciwko. Mogli mieszkać w koszarach, ale woleli prywatnie. Mieszkał tam między innymi sam późniejszy marszałek Mackensen i tam zresztą jego willa się zachowała do dziś dnia. I tam nadawano ulicom nazwy bitew zwycięskich, prawda, ten cały oddział huzarów, czarnych huzarów, brał udział zwłaszcza w wojnie prusko-austriackiej i się wsławił i nadawano nazwy tych bitew. No dzisiaj mamy tam Dekerta, Lidzbarską i tak dalej, całkiem, całkiem inne nazwy. No, oczywiście no, trudno jakieś pruskie zwycięstwa było honorować, ale z drugiej strony no, przydałaby się pewna jednolitość nazewnictwa, bo to, tak jak mówię, ułatwia orientację w mieście. No a dopiero po ostatniej wojnie pojawili się, jak już powiedziałem, no a jeszcze wcześniej czasy hitlerowskie, trzeba przypomnieć. Najpierw jeszcze przed czasami hitlerowskimi, po pierwszej wojnie, kiedy Gdańsk został tak zwanym wolnym miastem. Mówię tak zwanym, bo to była tylko nazwa, podobnie jak w czasach napoleońskich. Ani w czasach napoleońskich, ani w okresie międzywojennym Gdańsk wolnym miastem nie był. On się tylko nazywał wolnym miastem. Natomiast prawie wolnym miastem był w czasach polskich, ale też nie do końca, bo jak trzeba było, gdańszczanie się bronili, nie chcieli, ale musieli słuchać czasami nakazu Sejmu nawet. Zresztą mieli prawo wysyłania swoich przedstawicieli do polskiego Sejmu i z tym, że później już tego nie korzystali, bo uważali, że są wolnym miastem w unii personalnej z królem. Z tym, że to jedni tak uważali, a inni, także gdańszczanie, także niemieccy gdańszczanie uważali inaczej i na przykład kiedy Król Stefan Batory zażądał złożenia hołdu najpierw, a dopiero potem będziemy mówić o zatwierdzaniu przywilejów. Gdańszczanie się sprzeciwili i powiedzieli: najjaśniejszy panie, bardzo prosimy najpierw zatwierdzić przywileje, a my wtedy z radością złożymy hołd. To trzeba przypomnieć, że Gdańszczanie wtedy wybrali, podobnie jak bardzo duża część polskiej szlachty, Maksymiliana Habsburga na króla. Była podwójna elekcja, ale Batory był młodszy, energiczny, wkroczył do Polski i kroczył od miasta do miasta i oczywiście podporządkował sobie Polskę. Natomiast Gdańsk nic innego nie chciał, tylko żeby król zatwierdził przywileje, jakie otrzymało miasto od jego poprzedników, a wtedy złoży mu oczywiście hołd. Miasto było potężnie ufortyfikowane, bogate niezmiernie, największe, najbogatsze z polskich miast. I wobec tego doszło do oblężenia i w czasie oblężenia na wałach złożyło pospolite ruszenie, czyli mieszczanie gdańscy młodzi, którzy mogli walczyć, przysięgę. Mamy tekst tej przysięgi w języku niemieckim. Jest to normalna przysięga wojskowa. Przysięgam tam, że placówki sobie powierzonej będę bronił, że nieprzyjaciela nie wpuszczę, że będę słuchał przełożonych, znaczy dowódców i tak dalej. I tak czytamy tę przysięgę, a na końcu jest napisane: to wszystko bez szkody dla odwiecznego wcielenia i zjednoczenia z koroną polską, w nawiasie przy zachowaniu naszych przywilejów, tak nam dopomóż Bóg. No i to jest chyba najwspanialej, najtrafniej ujęty stosunek Gdańszczan w czasach przedrozbiorowych do Polski. Wcielenie i zjednoczenie z koroną, to znaczy z Królestwem Polskim, ale przy zachowaniu przywilejów. I Gdańszczanie do, do tych przysiąg swoich, na przykład przysiąg wierności królom polskim, każdy gdańszczanin dochodząc do pełnoletności musiał składać przysięgę wierności królowi. Bronili się, żeby nie, nie składać Rzeczypospolitej. Jan Olbracht, nie, Zygmunt Stary docisnął i musieli złożyć przysięgę dla Rzeczpospolitej, ale potem już mówiono tylko u następców o koronie, co bym, czego bym się dowiedział, a co by mogło dla naszego, prawda, kraju pruskiego, czyli Prus polskich, Prus królewskich, należących bezpośrednio do Polski i króla oczywiście, co by mogło być ze szkodą, to przyrzekam przyja- ujawniać i działać na, dla dobra, prawda, korony polskiej i Miasta przede wszystkim, miasta i korony polskiej. A tutaj już potem miasta i króla, ale to są drobiazgi. Natomiast faktem jest, że gdańszczanie, kiedy zbuntował się Albrecht Hohenzollern przeciwko wujowi, Zygmuntowi Staremu, nie chciał złożyć hołdu, zaczęła się wojna, trwała pięć lat, a na początku wojny przyszła na pomoc Albrechtowi armia niemiecka z głębi Niemiec, dwanaście tysięcy rycerstwa. Doszło do oblężenia Gdańska, gdańszczanie ich nie wpuścili, bronili się i po pewnym czasie ci Niemcy musieli odejść z niesmakiem, nic nie wskurali. A kiedy przysz, król przysłał tysiąc dwieście rycerzy z Malborka, wpuszczono ich bez żadnych problemów. I tak samo było później w czasie wojen szwedzkich, kiedy gdańszczanie dochowali wierności królowi i Polsce lepiej niż my, Polacy. Przecież zdrada była wtedy powszechna. Szwedzi zajęli cały kraj i wtedy król Karol Gustaw no, zażądał od Gdańszczan, żeby go wpuścili i tłumaczył im: słuchajcie, jesteśmy jednego wyznania. Protestantyzm był, panował, tu był większy, w większości. Obiecuję wam zatwierdzenie wszystkich przywilejów, a wasz król nie ma go w kraju, bo Jan Kazimierz schronił się wtedy gdzieś tam w Głogowie na Śląsku Opolskim. Więc będziecie mieli swobodę handlu, będziecie bogaci pod moim panowaniem. A oni na to odpowiedzieli, mamy tę odpowiedź, ona jest piękna, jest napisane, że Gdańszczanie odpowiedzieli, że zawsze przede wszystkim dbali o cześć Boga i spełnianie nakazów religijnych, a dopiero potem, znaczy, a potem o wierność królowi i Polsce, a dopiero na końcu troszczyli się o dobrobyt materialny i nie wpuścili go. I po krótkim walkach no, musiał ustąpić. A kiedy odwróciły, odwróciły się losy wojny i Jan Kazimierz przyjechał, no przecież przywitano go z najwyższymi honorami i w, oczywiście wjechał do Gdańska i jeszcze kanclerz Koryciński oświadczył potem, że ta właśnie postawa Gdańska powinna być wzorem dla całej Rzeczypospolitej.